Mentzenowe sranie w banie, sranie w banie, niesłychanie, taki jest to straszny cham, ten Mentzen, że ciągle blam, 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 blam. TikTokuje swoje brednie o podatkach i o państwie i nie ma odpoczynku, o ty gówien i blum blum. Di, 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 di. Mentzenowe sranie w banie, tiktokowe zasranie, nasrał cały TikTok swoimi bzdurami hok. I młode dupki łykają jak pelikany, hop hop. Jeszcze więcej srania w bania, mentzenowego gadania, zobaczcie, te, to ten koszmar się nie kończy, ile tego on nasrał. Tutaj mówi, że uprości, tam, że zlikwiduje podatki, tam, że jego imię jest takie, jakie ono jest. No i po za, zaakceptujmy, <laughs> że ono jest, jak jest, ale co to wnosi, to nie wiem. Mentzen, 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 Dann też dalej, Mentzen, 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 Mentzen. Na ludzi myślących by to odepchnęło, ale młode debile to wszystko łykną, bo Mentzen go do ostro, choć głupio, ale że ostro to dla nich dobrze, hej. Mentzen, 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 manipulator i młodzieży deprawator. Du, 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 jeszcze gorsze, zobaczcie, to się w ogóle nie kończy. Ja również mam dużo materiałów na TikToku i YouTubie, prawda? Ale ja nie pierdzielę w kółko o tym samym, a on jak najbardziej tak, to jest istny rak.